Kurwa, Anony. Posłuchajcie, co się wczoraj odjebało. Wstaję sobie rano, idę do przedpokoju, a tam cała ściana mokra. Woda leje się na podłogę, powódź niczym we Wrocławiu w dziewięćdziesiątym siódmym. Akurat musiało mi wyjebać rurę w pierwszy dzień urlopu. Najgorzej. No ale dobra, wziąłem telefon i już miałem dzwonić do znajomego hydraulika, kiedy nagle usłyszałem walenie do drzwi. W sumie byłem wtedy na sto procent pewien, że to pan Mieczysław z dołu przyszedł mnie opierdolić, że mu woda na głowę kapie. No to otwieram drzwi, a tam ani śladu pana Mietka, tylko jakiś dziwny typo w kombinezonie. Od razu rzucił do mnie: dzień dobry, hydraulik, po czym wpierdolił się do środka. Byłem bardzo zdezorientowany tą sytuacją, ale w sumie na szybko wykminiłem, że jednak pan Mieczysław mógł maczać w tym palce i pewnie sam wysłał do mnie speca. Już miałem zamykać drzwi, kiedy w progu stanął drugi taki sam ziomek, do tego w takim samym kombinezonie i znowu mówi: dzień dobry, hydraulik. Teraz to już szczerze mówiąc byłem nieźle skołowany. Pytam go: panie, jak to możliwe? Przecież przed chwilą pan tutaj stałeś. No co on tylko wybuchnął śmiechem, wytarł buty o wycieraczkę i wszedł do środka. Po kilkunastu sekundach całkowitego zaćmienia mózgu wszystko zrozumiałem. Nawiedziło mnie właśnie dwóch braci bliźniaków hydraulików. Od razu po rozpoznaniu sprawy wyjęli narzędzia i zabrali się do wymiany rury, śpiewając przy tym jakieś góralskie piosenki. Ogólnie niezła inba. Jako że nie mogłem znieść hałasu napierdalania w ścianę i tego zawodzenia, to poinformowałem ich, że wychodzę na zakupy i jeżeli skończą, zanim przyjdę, to kasa leży na stoliku w dużym pokoju i nie muszą na mnie czekać. W sumie nie wiem, czy w ogóle zrozumieli, co do nich powiedziałem, zdali się być całkowicie pochłonięci pracą i tym śpiewaniem. No to wychodzę z bloku, wsiadam do samochodu i już miałem odpalać silnik, kiedy zorientowałem się, że nie mam przy sobie portfela. Wracam więc szybko na górę, otwieram drzwi, a tam wszystko ładnie wysprzątane, żadnej wody na podłodze, dziura w ścianie załatana, pomalowana farbą o odcieniu klasyczny alabaster, tak jak reszta pokoju. Po bliźniakach natomiast ani śladu. Kurwa, ale się jebani uwinęli, pomyślałem. Ale to nie wszystko. Wchodzę do łazienki, a tam na podłodze nowiusieńkie marmurowe kafelki. Do tego wanna i kran wyczyszczony na błysk, a obok suszarka z rozwieszonym praniem. Totalnie nie wiedziałem, co się odjebało, postanowiłem sprawdzić inne pokoje. Wbijam więc do kuchni, a tam na stole czeka na mnie pyszne śniadanie, do tego herbata w moim ukochanym kubku i posłodzona jedną łyżeczką cukru, tak jak lubię. Podłoga umyta i świecąca niczym Pan Jezus. Na szafce leży karton z nowym blenderem, stary popsuł mi się trzy dni temu, a na lodówce serce ułożone z magnesów po danonkach. Ale i tak nic nie przebije tego, co się odpierdoliło w dużym pokoju. Pięćdziesięciocalowy telewizor, skórzana stylowa kanapa i dwie pufy, a pod nogami luksusowy turecki dywan. Poczułem się niczym w programie Extreme Makeover Home Edition, tylko że zamiast jechać na tydzień do Disneylandu wystarczyło, że wyszedłem do samochodu na trzy minuty. Nagle spostrzegłem, że na stole nadal leży kasa, którą zostawiłem hydraulikom. Bardzo mnie to zdziwiło. Odwalili taką robotę i nie wzięli ani grosza? Pomyślałem. No to podnoszę pieniądze, a tam pod nimi leży kartka z taką informacją. Bo najważniejsze w życiu to pomagać ludziom w potrzebie. Z najserdeczniejszymi pozdrowieniami, Franio i Benio.
Bracia Koala. Jak ja ich kurwa szanuję.